Jest dużo fajnych gier Gasza. Czemu? <laughs> Znaczy, czemu to sobie robisz? No pewnie, bo lubisz! <laughs> Mam pomysł, ale nie powiem. Mi nie powiesz! What do you mean by that? Oj, nie mam już prawie na Magnet Beama. Ups. Yes! No i dobrze, to by było na tyle, moi drodzy. Cieszę się bardzo, że dzisiejszy stream się odbył. Wiele cudownych poziomów dzisiaj mieliśmy okazję ograć. Nie zapomnę ich nigdy.